Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gaz. Prawa Stwórcy. Kto dzisiaj ziemskich ludzi zna prawa Stwórcy zawarte w krzyżu równoramiennym w kole? Prawa dane wam stworzenie przez Pana naszego zostały przez ziemskich ludzi kompletnie zapomniane. Nie żyjecie zgodnie z tymi prawami. Są to najprostsze do stosowania prawa i każdy ludzki twór musi je znać i stosować. Prawa zawarte w krzyżu prawdy. Ramię pionowe mówi, wszystko co lekkie idzie do góry, a wszystko co ciężkie spada na dół. Prawo ciążenia. Powinniście tu na ziemi żyć w równowadze 50% duchowego, a 50% ziemskiego. Nie można być za lekkim, bo powędrowalibyście do góry, ciężki spadnie na samo dno. Żyjąc tu na ziemi, trzeba być w połowie duchowym, a druga połowa w ziemskim i wtedy zachowana jest równowaga. Ramię poziome mówi, jednorodne przyciąga jednorodne. Prawo przyciągania. Dwa takie same nurty będą się przyciągać przez jednorodność. Ziemscy ludzie, jak są jednorodni i mają ze sobą coś do przepracowania, będą się przyciągać przez jednorodne. Jeżeli jesteście radośni w codziennym swoim życiu, takie energie też przyciągacie sobie. Biadoląc, narzekając, złorzecząc, przyciągacie takie energie. Każdy przyciąga taką energię, jaką sam wysyła. Dlatego przez życie trzeba iść z radością, miłością duchową, a sprawy, które wam się pokazują na drodze, rozwiązywać. Koło, w którym zawarty jest krzyż prawdy, mówi, co zasiałeś, to żąć będziesz. Prawo kołobiegu. Prawa zawarte w kołobiegu, to co zrobiliście, do was wraca. Siejąc zboże, będziecie zbierać plony w postaci dorodnych ziaren zbóż. Siejąc plewy, odpadki pochodzące z młócenia zboża, to też zbierzecie tylko plewy, odpady. Co robicie w waszym codziennym postępowaniu, dokładnie do was powróci.
Macie na ziemi bardzo proste trzy prawa dane przez Stworzyciela, tylko trzeba je poznać i bezwzględnie stosować, a wszystko wkoło was będzie się zmieniać na korzystniejsze. Ziemscy ludzie, nie dajcie się oszukiwać, że te prawa nie istnieją i nie działają. Każdy z was na pewno dokładnie wie, że te prawa działają, tylko nie były prawidłowo nazwane i wprowadzane w codzienne życie.